Cała Polska włączyła się w akcję Narodowego Czytania. Tym razem mieszkańcy wielu miejscowości, w tym również Tarnobrzega i Gorzyc, czytali powieść Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem.
Dzień był letni i świąteczny. Wszystko na świecie jaśniało, kwitło, pachniało, śpiewało. Ciepło i radość lały się z błękitnego nieba i złotego słońca. Radość i upojenie tryskały z nad pól porosłych zielonym zbożem. Radość i złota swoboda śpiewały chórem ptaków i owadów. Nad równiną w gorącym powietrzu, nad niewielkimi wzgórzami, pokrywających je bukietach iglastych i liściastych drzew.
W Tarnobrzegu prezydent Dariusz Bożyk zainaugurował dwunastą edycję ogólnopolskiej akcji popularyzującej czytanie rodzimej literatury. Do wspólnego czytania powieści Elizy Orzeszkowej tradycyjnie zaprosiła wszystkich mieszkańców Miejska Biblioteka Publiczna, która specjalnie na tę okazję zaaranżowała salę odczytową, stwarzając klimat wsi nadniemeńskiej.
Czytamy fragmenty, które pokazują, jak ważną jest powieść Elizy Orzeszkowej Nad Niemnem. Starałyśmy się tutaj skupić przede wszystkim na wydźwięku popowstaniowym, tym bardziej, że w tym roku przypada sto sześćdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Styczniowego, ale też na miłości, pracy i konfliktach rodzinnych.
Tarnobrzeska odsłona Narodowego Czytania miała charakter wielopokoleniowy. Wybrane fragmenty prezentowali przedstawiciele Rady Miasta Tarnobrzega, Tarnobrzeskiego Centrum Seniora, Dziennego Domu Senior Plus, Polskiego Związku Niewidomych Koło w Tarnobrzegu, uczniowie Liceum Ogólnokształcącego imienia Małego Księcia Tarnobrzeskiego Hetmana, szkół katolickich, jak i nauczyciele.
Kocham powieść Nad Niemnem. Powieść jest przepiękna, pewnie ze względu na wielość wątków bardzo ciekawa. No i niezwykłe jest to, że czytając ją dzisiaj odnajdujemy wiele z tamtych treści, chociaż powiedzianych zupełnie, zupełnie inaczej. Czytało się doskonale, wspaniale, że, że w tym czytaniu uczestniczyli ludzie, którzy czytają braillem. To też było wspaniałe pierwsze doświadczenie. Gratulujemy serdecznie pomysłu i realizacji.
Wprzódy nieco do salonu dolatywały z rozmowy ich niektóre słowa, rzec by można techniczne czy profesjonalne, jako to: tyle i tyle kopiejek za pud takiego i takiego zboża, tyle i tyle za wiadro wódki, taki i taki umłót, taka i taka orka, siejba, kośba i tak dalej. Teraz jednak mówili już o polityce. Przedmiotu tego dotknął pierwszy Darzecki.
W jednym szeregu z Tarnobrzegiem i innymi miastami z całej Polski stanęły również Gorzyce, które po raz dziewiąty włączyły się w ogólnopolską akcję. Do wspólnego czytania fragmentów nad Niemnem w Technicznym Ogrodzie zaprosili Gminna Biblioteka Publiczna oraz Gminny Ośrodek Kultury. Fragmenty powieści Elizy Orzeszkowej prezentowali czytelnicy biblioteki, Koła Gospodyń w Gorzycach, przedstawiciele Uniwersytetu Trzeciego Wieku oraz nauczyciele ze Szkoły Podstawowej numer dwa i Zespołu Szkół w Gorzycach.